Cześć. Przygotowałam na dzisiaj serię afirmacji, by wejść w nowy dzień z możliwie najlepszą energią. Po każdej przeczytanej przeze mnie afirmacji będziesz mieć chwilę, aby powtórzyć ją na spokojnie w myślach lub na głos. Najpierw jednak przyjmij wygodną pozycję. Usiądź lub połóż się w wygodnym dla Ciebie miejscu. Zamknij oczy. Odpręż się. Weź kilka głębokich oddechów. Każdego dnia czuję wdzięczność za wszelkie dobra, które pojawiają się w moim życiu. Z wdzięcznością przyjmuję wszystkie doświadczenia w moim życiu. Dziękuję za wszelkie dobro, które do mnie przychodzi i za dobro, które wypływa ze mnie. Wiem, że każda moja myśl posiada moc stworzenia. Akceptuję, szanuję i lubię siebie i swoje ciało bez względu na to, jak wyglądam. Chcę, mogę i potrafię być w pełni zadowolony z siebie, swojej pracy, swoich związków, całego swojego życia. Daję sobie uwagę i czystą miłość w obecności innych, bo jestem godny czystej miłości, szacunku i akceptacji taki, jaki jestem. Daję sobie uwagę zawsze i wszędzie i w obecności każdej osoby, bo pozwalam sobie i innym w pełni szanować, akceptować i doceniać siebie.